Siemanko ziomeczki, tutaj Teo. Zagramy sobie w Skywarsy dzisiaj na KrainaMc. Dobra, co my tu mamy? Nic ciekawego w sumie w pierwszej skrzynce. Nic ciekawego. No to by było na tyle tutaj. Kowadło. Gdzieś tu druga skrzynka powinna być, tylko nie jestem pewien, gdzie ona jest. Tu jest, dobra. Mamy cały secik, cały secik, plus tam żelazne widziałem. Deski weźmiemy, łuk mamy, wodę mamy. O, i napierśnik jeszcze żelazny, dobra. Nie mamy strzał. Dobra, zobaczymy, co tutaj da się wskórać. Szybko, szybko. <laughs> Elo, ziomuś. <laughs> Ale mu wjazd zrobiłem na chatę, co? Kurde, kurde, kurde. Wszędzie tu lecą ziomki, nie, widzowie? Dobra, szybko skrzynki zobaczę. Kurde, nic tu nie ma, widzowie. Tu jest jeszcze. Strzały. Ej, on gdzieś tepnął. A tam jest, okej. Dobra, bo ja nie wiem, które skrzynki otwierałem, a które nie. Tu mamy koksy, więc tych nie otwierałem na pewno. Yy, dobra. Tej skrzynki. U, ile tam strzał było? To weźmiemy. Na shifcie się będę podsadzał. O jebaniec. Jeszcze raz spróbuję. Który to tak nawala? Ej, dobra, dobra, wodą do niego wpłynę. Na shifcie, będę wolniej wpływał. Dobra, nie na shifcie.
Został trzech graczy. Ten tu. Chyba. I tam ziomek. Ale wali do mnie chłop. Dobra, S. Kurde, ale z tą lawą misnąłem, co? Masakra. Kurde. Yy, dobra, mam pomysł. Mam pomysł, widzowie. Nie mam... Kurde. I to jest to, nie brałem tych bloków w ogóle. Dobra, sprawdzę, może w tej skrzynce są jakieś bloki. Nie ma nic, co to jestem w dupie. Ale gość musi mieć lowka, nie? <laughs> Nara, pokczam, widzowie. Dobra, on chyba nie skapnął, że ja zleciałem i do zresetowanych skrzynek chciał iść. Dobra. Ładnie, widzowie. Lecimy drugą rękę. Wybór kitów, budowlaniec, bo jest za darmo. I pora dnia, dzień. Okej. No to mamy jeden winek na razie. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Tu jest Ziomson. osiem na osiem, dobra. osiem na osiem. To lecimy. Oj. Diaksowy miecz, dobra. Zajebiście. Robimy tak szybko. I tu jedzenie. Dobra, pokczamp. Wodę, wodę sobie wyleję gdzieś tu.
Co łukiem go rozwaliłem? Pokczam, widzowie. A, ten już na środku ci się klepią. Dobra, muszę szybko iść tam. Będzie miał jakoś za dobre itemy potem. Zostało trzech graczy, no nie, oni na środku pewnie się ogarnęli już. Ej, łatwo, łatwo, widzowie. Dobra. Czy nawczy? Dobra, łatwiutko. Mamy dwie na dwie wygrane. Huu. Ale tam było ciepło na środku, nie powiem. No dobra, myślę, że dwie arenki wystarczą. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę, jakiś komentarz. To na razie, siemanko.